Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na przegląd moich ulubionych kremów z S P F pięćdziesiąt. Pokażę Wam kremy, których używam, kiedy nie noszę makijażu, pod makijaż, a także kremy tonujące, których używam, jak mam ochotę na bardzo delikatny makijaż. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od tego, że ja mam cerę suchą i wrażliwą i kremy, których używam, dobrze sprawdzają się właśnie do takiej cery. Od bardzo dawna na co dzień, a także na wyjazdy używam takiego kremu z S P F pięćdziesiąt z BABYDREAM, to jest marka z Rossmanna. W cenie regularnej on kosztuje czterdzieści złotych, tutaj jest dwieście mililitrów, więc duża pojemność, ale bardzo często można go kupić na promocji, wtedy jest taniej. Jest to S P F głównie dla dzieci, nawet dla niemowląt. Jest to filtr chemiczny, hipoalergiczny, wodoodporny, także sprawdza się świetnie na wyjazdy. On nie bieli, ale na skórze się błyszczy, więc ja robię w ten sposób, że go nakładam i chwilę czekam i później odbijam go sobie w chusteczkę higieniczną, żeby mi się nie świecił i wtedy sprawdza się idealnie. Bardzo fajnie się sprawdza pod makijaż, makijaż dobrze się na nim utrzymuje, nic się z nim nie dzieje, no a pojemność jest spora, po dwieście mililitrów, więc jeżeli chcecie mieć taki jeden S P F dla całej rodziny, to ten polecam Wam serdecznie. Tak jak już mówiłam, makijaż na nim się bardzo dobrze utrzymuje, nie roluje się, nic się z nim nie dzieje, ale ten krem jest dosyć tłusty, co nie każdemu będzie pasowało. On ma bardzo wygodny taki atomizer w sprayu. Ja robię tak, że najpierw go sobie psikam troszeczkę na dłoń i wtedy go nakładam na twarz. Dla mnie jest to super opcja, zwłaszcza na wyjazdy, bo ja biorę sobie wtedy tylko ten jeden S P F i cała rodzina z niego korzysta. Zwłaszcza, że tak jak mówię, on jest dedykowany dla dzieci. W Rossmannie dostępny jest też taki S P F z firmy SUNOZON. Też jest to pięćdziesiątka. On jest bardzo podobny do tego z BABYDREAM. I tutaj jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. On jest bardzo podobny do tamtego z BABYDREAM, zarówno pod względem składu, jak i tego, jak się zachowuje na skórze, więc w zależności od tego, który mi pasuje, to ten zabieram ze sobą na wyjazdy. Ten SUNOZON ma trochę więcej substancji w składzie, więc jeżeli nie ma w, e, Rossmannie akurat tego z BABYDREAM, to wtedy biorę ten. Ja te dwa S P F-y pokazywałam też w tym pierwszym filmie z moimi ulubionymi S P F-ami, także tutaj się nic nie zmieniło, nadal ich używam. Kolejny S P F, który bardzo lubię, to jest Bielenda Professional satynowy krem ochronny S P F pięćdziesiąt. Jak sama nazwa mówi, on ma satynowe wykończenie. Konsystencja jest lekka, delikatnie bieli, ale to bielenie po chwili znika. Tak bardzo delikatnie bieli. Bardzo dobrze się aplikuje, ma wygodną pompkę. Jedna pompka wystarcza mi na całą twarz, szyję i dekolt. Ma bardzo ładny zapach, taki pielęgnacyjny. On nie szczypie w oczy, A ja mam dosyć wrażliwe oczy, więc zwracam na to uwagę. Niektóre S P F-y niestety szczypią i trzeba uważać, jak się je nakłada, a z tym nie ma tego problemu, także jeżeli macie również wra-, wrażliwe oczy, to zwracam na to uwagę. On ma w składzie prebiotyki i probiotyki, które wzmacniają naturalne funkcje ochronne skóry, a także wspierają odbudowę mikrobiomu skóry. W składzie ma też ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, która regeneruje i wzmacnia skórę. Ona ma też właściwości łagodzące i kojące, więc jeżeli mamy jakieś podrażnienia na skórze, to ten krem je delikatnie złagodzi. Ten krem bardzo łatwo się rozprowadza, można go stosować pod makijaż, z tego względu, że on nie jest tłusty. Przeznaczony jest do każdego typu skóry, zwłaszcza do cery suchej i wrażliwej, ale ponieważ jest bardzo lekki, to świetnie sprawdzi się też dla cery tłustej. Kolejny to CeraVe, nawilżający krem ochronny z S P F pięćdziesiąt. Przeznaczony jest do cery suchej i normalnej. Do tej pory był to mój ulubiony S P F. Teraz znalazł się na pozycji numer dwa, ale nadal go bardzo lubię. On bardzo fajnie się rozprowadza, szybko się wchłania, nie roluje się, bardzo dobrze nawilża, można pod niego już nie nakładać żadnego innego kremu, bo on fajnie nawilża. Ma neutralny zapach i nie podrażnia oczu, co dla mnie jest naprawdę ważne. Jest lekki, delikatny i nie obciąża kompletnie skóry. Świetnie sprawdza się pod makijaż, jest to jeden z moich ulubionych kremów pod makijaż. Szybko się wchłania i jest bardzo wydajny. Ma wygodną pompkę, co jest również na plus. Następny jest Eveline, krem z witaminą C. Jest to krem intensywnie nawilżający, który odżywia skórę, poprawia jędrność i elastyczność skóry, rozświetla, a przez to, że ma w składzie witaminę C, to pomaga walczyć z przebarwieniami. Delikatnie wyrównuje koloryt cery, przez witaminę C walczy z wolnymi rodnikami i zmniejsza przebarwienia. Ja takich przebarwień, no teraz nie widać, bo mam podkład, ale mam kilka takich przebarwień, więc takie kremy z witaminą C dla mnie są świetne. Takie kluczowe składniki w tym kremie to witamina C, witamina E oraz kolagen. Jeżeli chodzi o witaminę C, to ten krem ma w składzie trzy stabilne formy witaminy C i witamina C właśnie jest odpowiedzialna za redukowanie przebarwień, ale też rozświetla. Tak jak już mówiłam, on jest delikatnie rozświetlający, więc w dni, kiedy nie mam ochoty na makijaż, to go delikatnie pudruję, ale on się świetnie sprawdza pod makijaż. Kolejny S P F również jest z Eveline, to jest ta wersja nawilżająca. Jest bardzo podobny do tego z witaminą C. Ja go bardzo lubię, zwłaszcza pod makijaż. Jest bardzo lekki makijaż, dobrze się na nim utrzymuje. On w składzie ma kwas hialuronowy, ekstrakt z aloesu, witaminę E i koenzym Q dziesięć, więc jest to taki fajny krem nawilżający. W składzie jest też niacynamid, który pomaga wyrównać koloryt skóry. Te dwa kremy bardzo lubię, a zwłaszcza ten. Ten moim zdaniem jest mniej rozświetlający niż ten, więc w dni, kiedy nie mam ochoty na makijaż, to częściej wybieram ten.
Ale oba bardzo lubię. Moim ulubionym ostatnio S P F-em jest ten z firmy Revuele, o ile dobrze czytam. Dlatego ten z CeraVe spadł na drugie miejsce, ale tylko ze względu na to, że ten jest tani w porównaniu z tym. Ja go kupiłam przypadkiem w Hebe na promocji. On kosztował piętnaście złotych, tak chodziłam sobie po Hebe, weszłam w ten dział z S P F-ami i zobaczyłam ten i stwierdziłam, a kupię. To jest krem z aloesem. Była jeszcze jedna wersja tego kremu, chyba taka różowa, ale zdecydowałam się na ten z aloesem. To jest bardzo lekki krem, który delikatnie chłodzi i nawilża. Przez to, że on ma w składzie aloes, to koi podrażnioną skórę, bo jak wiemy, aloes ma takie właściwości kojące i nawilżające. On mi się sprawdzał zarówno jak było zimno, jak i teraz, jak się zaczyna robić ciepło. Dobrze się sprawdza bez makijażu i pod makijaż, bo jest bardzo lekki. Konsystencja jest bardzo lekka i delikatna, bardzo szybko się wchłania, praktycznie jest w ogóle niewyczuwalny na skórze, więc fajnie się sprawdzi zarówno dla osób z cerą suchą, jak i z cerą tłustą. No a do tego na promocji można go kupić za piętnaście złotych i tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów. I teraz przejdę do kremów z S P F pięćdziesiąt tonujących. Bardzo lubię kremy z Ziai, ale ostatnio mi się skończyły. Ja ten krem z Ziai pokazywałam, a w zasadzie kremy z Ziai tonujące pokazywałam w ostatnim filmie z S P F pięćdziesiąt i w tym filmie szerzej omawiam te kremy i pokazuję Wam je. Wspomnę tylko, że ten krem z Ziai występuje w dwóch odcieniach, jasny i naturalny. Mi bardziej pasuje zwykle ten naturalny, chociaż jak nie byłam opalona, to używałam też tego jasnego i było ok. A teraz używam takiego kremu z firmy Flos-Lek i to już jest moje któreś opakowanie. Ja mam go w odcieniu jasnym. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne odcienie. Jak mam ochotę na bardzo delikatny makijaż, to używam właśnie tego kremu. Albo jeśli nie mam ochoty na makijaż, a mam jakieś zaczerwienienia, to też używam właśnie takiego kremu tonującego. No głównie teraz tego, bo ten z Ziai mi się skończył. Jak będę w sklepie Ziai, to koniecznie go kupię. On krycie ma bardzo, bardzo delikatne, ale w dni, kiedy mam ochotę właśnie na taki bardzo naturalny, delikatny makijaż, to sprawdza mi się bardzo dobrze. Ja go delikatnie lubię sobie przypudrować i wtedy mam taki bardzo delikatny makijaż. Z kremów tonujących z S P F pięćdziesiąt do mojej kolekcji dołączył ostatnio taki z Nivea. To jest krem B B, ale o tym kremie jeszcze nic Wam nie powiem, bo dostałam go ostatnio i nie wiem jeszcze, czy on mi się będzie dobrze sprawdzał, czy niekoniecznie. W którymś z moich filmów na pewno Wam opowiem coś więcej o nim. Na ten moment mogę powiedzieć, że kolor jest całkiem fajny. Pokażę Wam go na dłoni. Zobaczę jeszcze, czy on ma jakiś tutaj wypisany kolor. Nie, więc chyba jest tylko jeden odcień. Jeszcze Wam tak pokażę z bliska, tak wygląda opakowanie.
A tak wygląda na dłoni ten krem B B. Myślę, że teraz jak nie jestem opalona, to ten kolor będzie dla mnie idealny. No to co mogę powiedzieć już teraz, to on przepięknie pachnie właśnie kremem Nivea, więc myślę, że polubimy się z tym kremem. Ale co do tego, jak kryje i jak wygląda na skórze, to opowiem Wam w którymś z moich następnych filmów, jak go trochę poużywam. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki film przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę moich ulubionych S P F-ów. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy któregoś z nich używaliście. Napiszcie również, czy możecie mi jakiś polecić. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.